Hans Christian Andersen, Dziewczynka z zapałkami. Było bardzo zimno. Śnieg padał i zaczynało się już ściemniać. Był to ostatni dzień w roku, Wigilia Nowego Roku. W tym chłodzie i w tej ciemności szła ulicami biedna dziewczynka z gołą głową i boso. Miała wprawdzie trzewiki na nogach, kiedy wychodziła z domu, ale co to znaczyło?
To były bardzo duże trzewiki, nawet jej matka ostatnio je wkładała. Tak były duże. I mała zgubiła je zaraz, przebiegając ulicę, którą pędem przejeżdżały dwa wozy. Jednego trzewika nie mogła znaleźć, a z drugim uciekł jakiś urwis. Wołał, że przyda mu się on na kołyskę, kiedy już będzie miał dziecko.
Szła więc dziewczynka boso, stąpała nóżkami, które poczerwieniały i zsiniały z zimna. W starym fartuchu niosła zawiniętą całą masę zapałek, a jedną wiązankę trzymała w ręku. Przecież przez cały dzień nie sprzedała ani jednej. Nikt nie dał jej przez cały dzień ani grosika. Szła tak głodna i zmarznięta i wyglądała tak smutno, biedactwo. Płatki śniegu padały na jej długie, jasne włosy, które tak pięknie zwijały się na karku. Ale ona nie myślała wcale o tej ozdobie. Ze wszystkich okien naokoło połyskiwały światła i tak miło pachniało na ulicy pieczonymi gęsiami.
To przecież jest Wigilia Nowego Roku, pomyślała dziewczynka. W kącie między dwoma domami, z których jeden bardziej wysuwał się na ulicę, usiadła i skurczyła się cała. Małe nożyny mogła, podciągnęła pod siebie, ale marzła coraz bardziej, a w domu nie mogła się pokazać, bo przecież nie sprzedała ani jednej zapałki, nie dostała ani grosza. Ojciec by ją zabił. A w domu było tak samo zimno. Mieszkali na strychu pod samym dachem i wiatr hulał po izbie, chociaż nawet największe szpary w domu zatkane były słomą i gałgankami. Jej małe ręce prawie całkiem zmarzły z tego chłodu.
Ach, jedna mała zapałka, jakby to było dobrze, żeby tak wyciągnąć jedną zapałkę z wiązki, potrzeć ją o ścianę i tylko ogrzać paluszki. Wyciągnęła jedną i trzask, jak się iskrzy, jak płonie ciepły, mały, jasny płomyczek. Niby mała świeczka otoczona dłońmi. Dziwna to była świeca. Dziewczynce zdawało się, że siedzi przed wielkim, żelaznym piecem o mosiężnych drzwiczkach i ozdobach.
Ogień palił się w nim tak łaskawie i grzał tak przyjemnie. Ach, jakież to było rozkoszne! Dziewczynka wyciągnęła przed siebie nóżki, aby je ogrzać. A tu płomień zgasł. Piec znikł, a ona siedziała z niedopałkiem sernika w dłoni.
Zapaliła nowy siarnik i oto siedziała pod najpiękniejszą choinką. Była ona jeszcze wspanialsza i piękniej ubrana niż choinka u bogatego kupca, którą ujrzała przez szklane drzwi podczas ostatnich świąt. Tysiące świeczek płonęło na zielonych gałęziach, a kolorowe obrazki, takie jakie zdobiły okna sklepów, spozierały ku niej. Dziewczynka wyciągnęła do nich obie rączki, ale tu zgasła zapałka. Mnóstwo światełek choinki wzniosło się ku górze, coraz wyżej i wyżej. I oto ujrzała ona, że były to tylko jasne gwiazdy, a jedna z nich spadła właśnie i zakreśliła na niebie długi, błyszczący ślad.
Zapaliła nowy. Palił się i błyszczał, a gdzie cień padł na ścianę, stała się ona przejrzysta jak muślin. Ujrzała wnętrze pokoju, gdzie stał stół przykryty białym, błyszczącym obrusem, nakryty piękną porcelaną, a na półmisku smacznie dymiła pieczona gęś, nadziana śliwkami i jabłkami. A co jeszcze było wspanialsze, gęś zeskoczyła z półmiska i zaczęła się czołgać po podłodze z widelcem i nożem wbitym w grzbiet. Doczołgała się aż do biednej dziewczynki, aż tu nagle zgasła zapałka i widać było tylko nieprzejrzystą, zimną ścianę.
Ktoś umarł, powiedziała malutka, gdyż jej stara babka, która jedyna okazywała jej serce, ale już umarła, powiadała zawsze, że kiedy gwiazdka spada, dusza ludzka wstępuje do Boga. Dziewczynka znowu potarła siarnikiem o ścianę. Zajaśniało dookoła i w tym blasku stanęła przed nią stara babunia, taka łagodna, taka jasna, taka błyszcząca i taka kochana. Babuniu, zawołała dziewczynka, o zabierz mnie z sobą. Kiedy zapałka zgaśnie, znikniesz jak ciepły piec, jak gąska pieczona i jak wspaniała, olbrzymia choinka. I szybko potarła wszystkie zapałki, jakie zostały w wiązce. Chciała jak najdłużej zatrzymać przy sobie babkę i zapałki zabłysły takim blaskiem, iż stało się jaśniej niż za dnia.
Babunia nigdy przedtem nie była taka piękna i taka wielka. Chwyciła dziewczynkę w ramiona i poleciały w blasku i w radości wysoko. A tam już nie było ani chłodu, ani strachu. Były bowiem u Pana Boga.
A kiedy nastał zimny ranek, w kąciku przy domu siedziała dziewczynka z czerwonymi policzkami, z uśmiechem na twarzy, nieżywa. Zamarzła na śmierć ostatniego wieczora minionego roku. Ranek noworoczny oświetlił martwą postać trzymającą w ręku zapałki, z których garść była spalona. Chciała się ogrzać, powiadano, ale nigdy nie miał o tym pojęcia, jak piękne rzeczy widziała dziewczynka i w jakim blasku wstąpiła ona razem ze starą babką w szczęśliwość nowego roku.
Kochane dzieciaki, drodzy rodzice i wszyscy sympatycy naszej szkoły. Rok dwa tysiące dwudziesty dobiega końca, a wraz z nim wielkimi krokami przymierzamy się do świąt Bożego Narodzenia. Czas ten będzie dla nas wszystkich zupełnie inny niż znany nam dotychczas. A wszystko to przez pandemię koronawirusa i wiążącymi się z nią obostrzeniami i zakazami. Jednakże nie możemy zaprzestać tradycji corocznego składania sobie życzeń.
Moi drodzy, w imieniu swoim, koleżanek z oddziałów przedszkolnych, koleżanek z edukacji wczesnoszkolnej i naszej dyrekcji życzę Wam, moi mili, aby nadchodzące święta były dla Was pełnym ciepła rodzinnym czasem, który urzeka blaskiem zielonej choinki. Moi drodzy, kolędujcie ile tchu w piersi. Niech wasi sąsiedzi do, dowiedzą się o tym, że jesteście najgłośniejsi, bo przecież w Betlejem ogłoszono radosną nowinę. Narodziło się Dzieciątko Jezus, które odmieni tysiące ludzkich serc. Wszystkiego dobrego. Wesołych świąt!